Ty jesteś Bogiem, który mnie widzi.
To słowo życia przynosi pocieszenie i daje nam pewność.
Nigdy nie jesteśmy sami, Bóg jest przy nas i nas kocha.
Mając pewność, że jesteśmy kochani przez Boga, możemy być posłańcami Jego miłości, podarowując tę miłość wielu ludziom.
Jesteśmy wezwani, aby dostrzegać potrzeby innych, pomagać braciom w ich trudnościach, dzielić ich radości i cierpienia.
Naszym zadaniem jest mieć oczy szeroko otwarte na ludzkość, wśród której żyjemy.
Możemy wspólnie stawiać czoła trudnościom i odkrywać w nich obecność Boga w naszym życiu, co pomaga nam z ufnością iść naprzód. Traktujmy jako dar możliwość dzielenia się tymi chwilami, w których doświadczyliśmy Bożej miłości, a co za tym idzie, szczególnej radości i odkrycia na nowo sensu naszego życia.
Ty jesteś Bogiem, który mnie widzi.